Przede wszystkim tutaj M Z Niszczyciel i to jest kolejny odcinek na kanale z Brawl Stars. Właśnie jest po dziewiątej i patrzę, że tutaj jest mega box, no, mega skrzynka za darmo. Prezent na święta z Brawl Stars. To jest naprawdę fajne, że Brawl Stars na swoją rocznicę coś takiego zrobił. Mm, o, dobra, pominimy. Strona internetu. Okej. Zostawmy to. A Megaboxa otworzymy za chwilę. W wczorajszym filmiku nie udało mi się wbić Spike'a, ale wbiłem na dwudziestą rangę, więc jest dobrze. Teraz tylko Barley i Poco mi został do wbicia. Solo Showdown mi dobrze poszło, ale nie chcę ryzykować, więc Spike'iem się o wiele łatwiej grało solo, więc nie wiem dlaczego grałem duo. Karl. Ale jak grałem solo, to dużo y, ludzi też grało Barleyem. Okej. Jest skrzynka. Tam jest Brock z Emz. Kurde. No, źle to rzuciłem, ale dostał dwa razy. sto pięćdziesiąt sześć H P. Okej, on ma ulta. Wygoniłem go z tych krzaków, ale Frank ma ulta. Użył już. Okej. Gene zabił Franka, ale chyba innego Franka. Okej, wielkie starcie. Tak szybko? Spodziewałem się. Okej. Zlamiłem, ale na szczęście Karl ogarniał. I tego odcinka bym nie nagrał, gdyby nie było tej oferty. Ale zobaczcie, za darmo. Fajne piernikowe czaszki yy, u góry i na dole. Za darmo, aż kusi, żeby kupić, ale kupmy najpierw punkty mocy do Emz.
No. I otwieramy Megaboxa, ale zanim zobaczymy, czy... Okej. Jak otworzę tego Megaboxa, będę miał sześćset szans, chyba że będzie sześć kart. I może jakaś legenda, może mój wymarzony Leon. Ale kupuję, bo nie wiem, czy to jest, czy Supercellowi się pomyliło, bo było już takich pomyłek. Ale dobra. Uff, Megabox. pięć. Niestety. Ale przynajmniej, żeby było do jakiejś fajnej postaci. O, Spike trzydzieści siedem, Colt, sześć biletów na wydarzenie, bonus podwajacz żetonów. Nie, nie chcę pandy. Okej. Mamy pięćset golda. Spike'a może na razie nie będę ulepszał. Ech. Jedną skrzyneczkę sobie otworzymy. Niestety nic fajnego. Może teraz się załaduje. Okej. I mamy tutaj pierwsza rocznica Brawl Stars. No zobaczmy, czy możemy to obejrzeć. Nie. Przesyła nas do lobby, gdzie otworzyliśmy Megaboxa właśnie. No. Dziś taki krótki odcinek z rana. Więc do zobaczenia wszystkim i elo.